Chciałbym teraz podzielić się z Wami swoimi rozważaniami na temat języka polskiego. Otóż każdy, kto czyta podręczniki z fizyki, zbiory zadań z fizyki, spotyka się z następującymi określeniami. Samochód poruszał się ruchem jednostajnym z prędkością itd. Samochód poruszał się ruchem po okręgu. Samochód poruszał się ruchem jednostajnie opóźnionym. Zwróćcie uwagę na to, że w tych zdaniach, które wypowiedziałem, następuje zlepek słów. Poruszał się ruchem. A można poruszać się bez ruchu? Niepotrzebne jest któreś słowo. Językoznawcy mówią, że to tautologia albo pleonazm. Nie wiem, co jest co, nie jestem specjalistą, ale ten zlepek poruszać się ruchem śmieszy mnie i podpowiada, że piękno języka polskiego nie akceptuje takiego sformułowania. Przecież można powiedzieć, poruszał się jednostajnie, poruszał się z przyspieszeniem, z opóźnieniem, poruszał się po okręgu, poruszał się po elipsie, poruszał się po krzywej. Jak to brzmi pięknie i elegancko. Dbajmy o piękno języka polskiego.